Jeden z szybszych obiadów na świecie. Jaki? Już Wam pokazuję. Tutaj szybko do wrzącej wody wrzuciłam mrożoną fasolkę. Myślałam też o szpinaku, ale jakoś tak padło na fasolkę. Tutaj podgrzewam sobie łososia wędzonego. Znajdziecie go w każdym dyskoncie. A oprócz tego sobie jeszcze wodą zalałam płatki orkiszowe. Bo kto powiedział, że one muszą być na słodko. I zaraz Wam pokażę, jak prezentuje się efekt końcowy. Zobaczcie, całość jeszcze skropiłam oliwą z oliwek, fasolkę sobie doprawiłam solą i tak naprawdę obiad mamy gotowy w niecałe 10 minut. Oczywiście można tutaj zamiast płatków dodać ryż, kaszę, makaron, jakieś inne węglowodany, ale chciałam Wam pokazać, że płatki, czy owsiane, czy orkiszowe, czy jakiekolwiek inne jęczmienne wcale nie muszą być jedzone na słodko. Mam nadzieję, że skorzystacie z tego przepisu. Życzę smacznego. Zachęcam do zapoznania się z pozostałymi filmami na moim kanale, a jeżeli filmik Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję.